Cześć kochani, z tej strony Klaudia Klatex. Dzisiaj zapraszam Was do makijażu, który moim zdaniem będzie jednym z najgorętszych, najmodniejszych makijaży w tym sezonie, ponieważ głównym kolorem, który dzisiaj będziemy nakładać na oko, będzie fiolet, czyli dosłownie hit tego sezonu. W większości sieciówek ten kolor w tym momencie się przewija, więc wykonamy sobie makijaż, który będzie mógł być makijażem codziennym, jeśli wykonamy go w nieco lżejszej wersji, ale także możecie wykorzystać go śmiało do jakiegoś wieczorowego wyjścia na jakąś specjalną okazję. Ok, inspiracją do tego makijażu był dla mnie totalnie New York Fashion Week tegoroczny. Inspirację czerpałam głównie z tego face chartu, który widzicie w tym momencie, ale również znalazłam dwa takie fajne zdjęcia modelek, które również mają takie fioletowe smoky eye. Tutaj, jak widzicie, są to delikatne fiolety. Ja dzisiaj zrobię ciut bardziej nasycony fiolet na oku. Do tego makijażu wykorzystam nowości kosmetyczne marki Maybelline. W tym momencie mogę Wam tutaj już zdradzić, że Maybelline wypuściło nowości. Naprawdę jest sporo nowych produktów. Niektóre są totalnie nowe, niektóre są w nowych kolorach. Także w tym momencie ja Wam pokażę, co mamy nowe. Po pierwsze, maskara Falsies Lash Lift. Jest to totalna nowość. Maskara ma nam dać efekt takich rzęs po liftingu, ma porządnie je pogrubić, wydłużyć. Jest tutaj specjalna szczoteczka, która jest taką nową szczoteczką, która również ma nam po prostu pomóc te rzęsy pięknie tuszować i pięknie podkreślić. Kolejny produkt to Brow Ultra Slim, nowy produkt do brwi, też zapowiada się ciekawie, więc jestem go na maksa ciekawa. Nowe odcienie Color Tattoo, tutaj macie na screenie, ale także ja mam tutaj je wszystkie przy sobie, naprawdę jest ich sporo. Ja do dzisiejszego makijażu wykorzystam może jeden, może dwa, ale ogólnie jest ich dużo. Ten zakres kolorystyczny zdecydowanie się powiększył, ponieważ kiedyś było tylko kilka kolorów, teraz mamy ich znacznie więcej, także mega. Możemy stworzyć dzięki nim coraz więcej looków. I teraz już na szybko. Mamy również nowe odcienie linera żelowego, który widzicie tutaj, nowe kolory pomadek Color Sensational, tych kolorów tutaj jest cała masa nowych, także ja dzisiaj na pewno użyję jakiś jeden do makijażu. No i przede wszystkim jeden z moich ulubionych produktów od Maybelline, czyli Maybelline Super Stay Matte Ink, matowa pomadka, na maksa wytrzymała. Tutaj widzicie na screenie, a ja pokażę Wam trzy nowe kolory już tutaj w aparacie. Oto one, mamy numerek 155, 170 i 175. Są to takie kolory, wszystko nawiązujące do różu, ale bardzo się z tego cieszę, że te kolory się ciągle nowe pojawiają i ciągle możemy znaleźć sobie coś innego. Moim takim największym faworytem jest oczywiście odcień 65, to jest totalny klasyk, który nadaje się i na co dzień, i na wieczór, ale no tutaj te nowości też zapowiadają się ciekawie, bardzo kusi mnie 155, także będę musiała w ciągu najbliższych dni również go przetestować. Ok, ja na szybko zmienię tylko koszulkę, bo trochę mi chłodno, ubrałam się w krótki rękaw, a dzisiaj jakoś tak jest chłodno, więc ubiorę szybko długi rękaw i przechodzimy do makijażu.
Baza, którą wybrałam, to Maybelline Face Studio Prime nawilżająca. Ja tą bazę bardzo lubię. Jest to jedna z moich ulubionych baz zdecydowanie. Przepięknie przygotowuje buzię do makijażu, ma spoko cenę i jest fajnie nawilżająca, czyli przez cały dzień utrzymuje nam to nawilżenie na skórze. Rozprowadzam albo palcami, albo gąbeczką, czasami pędzlem. Dzisiaj akurat mam przy sobie gąbeczkę, więc zrobię to właśnie gąbeczką. Dzięki niej przynajmniej dokładniej wtłoczę bazę wszystkie pory i wszelkie zakamarki na twarzy. Kolejno podkład Maybelline Fit Me w odcieniu 110. Ja zwykle właśnie używam 110 lub 112. Te kolory najbardziej pasują do mojego typu i koloru karnacji. Także nakładam sobie go i jak się już pewnie domyślacie, ten film to makijaż jedną marką. Jedną z moich ulubionych marek drogeryjnych jest właśnie Maybelline. Jak wiecie, jestem w Maybelline Składzie, czyli w teamie dziewczyn, które są na kanale Maybelline. Także wybrałam jako pierwszą markę właśnie Maybelline, żeby stworzyć look jedną marką. Więc mam nadzieję, że jesteście zadowolone, bo wiem, że często podawałyście właśnie w propozycjach Klaudia, nagraj filmik makijaż jedną marką. Dzisiaj mamy połączenie trendów z New York Fashion Weeka, trendowych kolorów, czyli ten fiolet, który w tym roku jest na maksa modny. No i oprócz tego makijaż jedną marką. Ok, wstępnie koloryt mamy już wyrównany podkładem. Podkład Fit Me nie jest mocno kryjącym podkładem, jest to zdecydowanie średnie krycie, także ja zwykle do takiego lżejszego podkładu dobieram nieco mocniej kryjący korektor. I dzisiaj zdecydowałam się na Instant Anti-Age Eraser, odcień 00 Ivory, czyli najjaśniejszy. I słuchajcie, jest totalnie nowy, więc muszę najpierw sobie go wykręcić. Ok, i nakładamy go przede wszystkim tutaj pod oczy, środek nosa, broda. Ja akurat podczas okresu dość mocno zostałam wysypana. Mam takie małe chrostki na twarzy, więc nałożę tego korektora więcej niż zwykle nakładam, żeby wszystko porządnie zakryć. I oczywiście gąbeczką rozprowadzam. Zobaczcie, jaki ten korektor ma piękne krycie, naprawdę jest super. I przy okazji nakładania korektora mam dla Was super informację. W drogerii Hebe macie aktualnie super promocję, minus 30% na produkty marki Maybelline. Promocja trwa do 11 marca. W dniu, kiedy opublikowałam ten film, promocja już działa, ponieważ zaczęła się 27 lutego. Także jak macie ochotę skorzystać, kupić sobie jakieś produkty z Maybelline, jakieś, które macie upatrzone, bądź może dzisiaj coś Was zainteresuje z produktów, których użyję w odcinku, to pamiętajcie, że do 11 marca możecie je złapać w drogerii Hebe z rabatem aż 30%. Także myślę, że fajnie skorzystać i zrobić zapasy, <laughs> jak to się mówi. A ja dalej rozprowadzam.
I za chwilkę nałożymy róż, ponieważ będę dzisiaj nakładała róż na mokro. No dobra, także bierzemy róż. Mam tutaj Dream Matte Blush w odcieniu 10 Flirty Pink. Piękna nazwa. Ja nakładam zwykle palcem, po prostu na duży palec aplikuję sobie trochę różu. Nakładam w te miejsca, gdzie powinien się znaleźć, czyli na takich tak zwanych jabłuszkach i w kierunku miejsca, gdzie będzie nałożony bronzer rozprowadzam. Można palcem, można gąbeczką wklepać go i on daje takie fajne dziewczęce wykończenie. Ja bardzo lubię te róże w kremie. Następnie puder. Puder to Super Stay Powder odcień 10 Ivory. I to jest bardzo ładny odcień. A ten puder jest tym fajny, że on matuje, a dodatkowo daje troszkę koloru, także buduje nam jeszcze krycie. Zaczynam od nałożenia na czoło, klasycznie. Broda, nosek, pod oczami. Ja tutaj zawsze muszę przypudrować, bo inaczej zbiera mi się korektor w załamaniach, no w zmarszczkach można powiedzieć, pod oczami. No i delikatnie przeciągam sobie też na resztę twarzy. Pamiętajcie zawsze o tym, jakimi ruchami nakładamy puder. Nie ściągając podkład, czyli nie ścierając, tylko wtłaczając podkład. W ten sposób. Takimi stemplami. Ja zawsze po pudrze nakładam bronzer. Może nie zawsze, ale bardzo często. Także teraz bronzer City Bronzer. Odcień, którego ja używam, to 200 Medium Cool. No i nakładam oczywiście na te miejsca pod kościami jarzmowymi. Nakładam nieco więcej niż zwykle, nieco bardziej wyraziście, żeby te kości policzkowe były podkreślone mocniej niż zawsze. Chociaż i tak z tym bronzerem nie da się za bardzo przesadzić, bo on jest bardzo delikatny. Ma fajny, delikatny pigment, dzięki czemu można na nim się fajnie uczyć nakładać bronzer. A jak ktoś jest już wprawiony, to może fajnie budować to krycie i ten kolor. Robię to takimi zamaszystymi ruchami. Pewnie zwróciłyście uwagę, że makijaże na wybieg, makijaże inspirowane makijażami wybiegowymi są często inne niż te nasze makijaże, które wykonujemy sobie na co dzień. Dlatego, że jednak modelkę często oświetla wiele świateł, no i konturowanie musi być nieco mocne. No i tak jest też dzisiaj w moim przypadku. Ja jak nagrywam w studiu, to zawsze muszę ciut więcej nałożyć tego produktu, bo czasami po prostu na przykład róż czy bronzer nie jest widoczny przez oświetlenia, które są wokół mnie. No dobrze, po bronzerze czas na rozświetlacz, czyli ostatni etap konturowania twarzy. Użyjemy sobie dzisiaj Master Chrome od Maybelline. Odcień, który ja mam u siebie, to taki gold, złoty, złoto-miedziany, odcień 100. On zwykle dla mnie jest za ciemny, ale do takiego makijażu, ale wybiegowego pozwolę sobie go nałożyć, bo będzie fajnie tak opalizował na złoto. A nałożę go tutaj przy bronzerze, czyli nie będzie widać takiego odcięcia, wiecie, jakby na podkładzie. Pędzelkiem, wachlarzykiem nakładam sobie najpierw na pędzel, no i Lecimy, nakładamy i zobaczcie, jak fajnie się na złoto mieni. Mi się bardzo podoba w ogóle wykończenie wszystkich tych rozświetlaczy Master Chrome z Maybelline. No pięknie to wygląda, pięknie tak ociepla cały look, super. Także mamy rozświetlacz, więcej nie nakładam, w te miejsca wystarczy. Przechodzimy do brwi. I do brwi użyjemy sobie dwóch produktów. Użyjemy sobie kredek Tattoo Brow. Mam odcień 130 i 120, czyli Deep Brown oraz Medium Brown. I nimi wyrysujemy i wyczeszemy włoski. Tego już Wam nie będę dokładnie pokazywać, jak to robię. Mam filmik, w którym tłumaczę dokładnie, jak używać tego typu produktów, takich pisaków, które są na końcówce podzielone na takie trzy jakby części, takie trzy albo nawet cztery pędzelki, końcówki, coś takiego. Ja właśnie dokładnie tym produktem w jednej z lekcji makijażu na moim kanale tłumaczę, jak używać tego, jak tym stylizować, więc dzisiaj zrobimy to w przyspieszeniu. Ok, narysowałam włoski tym Tattoo Brow i jeszcze na koniec Brow Dramą, czyli bezbarwnym żelem z Maybelline, wyczesałam je do góry, żeby tak delikatnie sterczały. Bardzo często modelki na wybiegach mają takie bushy brows, więc bushy brows, bushy brows, także stwierdziłam, że też zrobię sobie takie dzisiaj i w końcu przechodzimy sobie do makijażu oka, na którym w sumie skupiamy największą uwagę, ponieważ jest to makijaż, który można powiedzieć jest największym trendem mody tego roku 2020, bo jak wiecie, w sieciówkach, w wszelkich sklepach kolor fioletowy zawładnął dosłownie modą, kolorystyką w sklepach, tego fioletowego jest masa, zwłaszcza takiego delikatnego fioletowego, czyli takiego, jaki ja planuję użyć do dzisiejszego makijażu, także no możemy nazwać ten makijaż najmodniejszym makijażem 2020, bo będzie to takie delikatne, fioletowe smoky eye, które możecie wykorzystać zarówno na co dzień, do jakiejś klasycznej stylizacji, jak i na przykład z kreską, bądź ze sztucznymi rzęsami do wieczorowego looku. Także czego potrzebuję do tego makijażu? Ok, będziemy używać dwóch produktów. Paleta Total Temptation. Tutaj mamy dwa odcienie fioletowego. I drugi produkt to będzie Color Tattoo w nowej opcji kolorystycznej, ponieważ właśnie wyszły nowe opcje kolorystyczne tych produktów, czyli cieni w kremie. I tutaj mam odcień High Flyer, to jest taki fioletowo-różowy odcień i jego będziemy nakładać tylko przy linii rzęs, a resztę wyblendujemy tym pastelkowym fioletowym. Także zabieramy się do roboty i zaczynamy od tego cienia w kremie. Ok, a cień w kremie nakładamy najpierw przy linii rzęs. Widzicie, to jest taki ciemny fioletowy, ale nie martwcie się, ja go zaraz wybluruję, wyblenduję i on straci swoją intensywność i nie będzie już taki mocny.
Także śmiało nakładam sobie go tutaj, robiąc taką ala niesymetryczną kreskę. Ok, kiedy mamy coś takiego, bierzemy się za blendowanie, rozcieranie tego produktu kremowego. I tutaj zewnętrzny kącik wyciągam troszkę do zewnątrz. Jak widzicie, dołożyłam troszkę więcej jeszcze tego fioletowego w zewnętrzny kącik i powstało coś takiego. Takie na razie kocie oko wyciągnięte z przyciemnieniem zewnętrznych kącików. No i teraz będziemy nakładać te cienie już z palety Total Temptation, czyli te dwa typowo pastelowe fiolety. Ten i ten mam na myśli, mówiąc o pastelowych fioletach, także zmieniam pędzelek i nakładamy. Ok, nakładam najpierw ten i będę skupiać go tutaj i mieszać delikatnie z tym fioletowym, który jest już nałożony. I nakładam ten jaśniejszy fiolet tutaj, jak widzicie, na środek powieki i tutaj już mniej tego koloru koncentruję na przodach oka. Teraz będziemy blendować granice, a później nałożę brokat na ten właśnie jaśniejszy fioletowy. No i teraz wcześniej wspomniany brokatowy fiolet nakładam i tutaj w wewnętrzny kącik, zobaczcie, robię taką piękną mgiełkę, to naprawdę super będzie wyglądało. Taką mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Nakładam ten rozświetlający również wewnętrzny kącik, przyciągając na dół powieki. I na dole powieki nałożymy tylko i wyłącznie delikatny, jasny, ten pastelowy, fioletowy, ten, który tutaj aplikowałam na środek powieki. Dolną powiekę podkreślę kredką Maybelline Tattoo w odcieniu czarnym. I zwróćcie uwagę na to, żeby nakładać tą kredkę bardzo ostrożnie, żeby nie wyjechać sobie na ten fioletowy kolor, bo wtedy zepsuje nam się makijaż, a chodzi o to, żeby był taki, wiecie, no pastelowy, świeży i tak dalej, więc uważamy na czarną kredkę. A dobra, zobaczcie, teraz wygląda to tak. No i oczywiście następny krok to tusz do rzęs. I w temacie tuszu do rzęs mam tusz pasujący do makijażu, nowy tusz od Maybelline, który nazywa się The Falsies Lash Lift Mascara. I to jest nowość, totalna nowość. Jest już dostępna w sklepach. Dla mnie to jest test na żywo. Pierwszy test na żywo, bo jeszcze jej nie używałam. Teraz razem przeżywamy pierwszy raz z tą maskarą. O, ja już widzę, że się bardzo polubimy. Ja już to widzę. No powiem Wam, 2 czy 3 takie porządne przyciągnięcia wystarczą już w sumie, żeby te rzęsy wyglądały naprawdę fajnie. Pięknie rzęsy wyglądają. Bardzo fajna szczoteczka, bo ja właśnie lubię takie bardziej włosiate niż te stricte silikonowe. I można nią naprawdę bardzo fajnie dotrzeć do wszystkich rzęs, tych krótkich, tych dłuższych. Super. No zobaczcie na te rzęsy, moim zdaniem serio kozak. Bardzo dobrze to wygląda, fajnie. Są takie pogrubione, wydłużone. No okej, super. Jak na pierwszy test jestem na maksa zadowolona. No i co? Teraz usta. Usta będą wykonane nową pomadką, nowym kolorem pomadek Color Sensational 177 Berry Reveal. To jest odcień, który nałożymy dzisiaj. Te pomadki są fajne, bo nie robią nam skorupy na ustach. Są takie, wiecie, nawilżające. No i kochani, Moim zdaniem, ale to naprawdę fajnie się prezentuje, zwłaszcza że oko mamy jednak takie z pazurkiem, jest jakiś kolor na pełnej powiece, a na ustach mamy stonowany taki odcień nudziakowy, delikatnie wpadający w brzoskwinkę, trochę brązy. No jest w każdym razie delikatny, więc zbyt mocno się nie odznacza i usta grają tutaj główne skrzypce, jak to się mówi. Bardzo bym chciała, żebyście ocenili, jak Wam się podoba ten makijaż i taki makijaż jedną marką, bo mi na pierwszy raz, bo chyba nie robiłam jeszcze takiego stricte makijażu jedną marką inspirowanego jakimś lookiem, tak jak dzisiaj New York Fashion Weekiem. Chyba czegoś takiego jeszcze nie robiłam, także naprawdę mi się to podobało. Fajna opcja. Jak chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście piszcie poniżej w komentarzach, a ja za dzisiejszy odcinek bardzo Wam dziękuję. Wspomnę jeszcze tylko, że w opisie macie wypisane produkty, których użyłam dokładnie, jak ktoś potrzebuje rozpiskę, spis tego wszystkiego. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki!